Ostatnia seria, jedziemy, kurwa! Kurwa, jak lekko! Kurwa, jak lekko! Ale zaskakujące to było. To znów łeb mnie boli, kurwa, pęka mi łeb po tych ćwiczeniach. Co to się odjebało, kurde? Poczułem to, jakby to było ze 130. A pamiętam rok temu jeszcze 130 jak brałem na 3, to przy trzecim się wyjebałem. A tutaj biorę na 2 157. Uff, ale zajebiście, fajnie, fajnie. Kurde. Mam pas, to teraz w ogóle inaczej mi się siada. W ogóle inna technika, wszystko inne. Jak to dopracuję, będzie git. Ale szczerze powiem, nigdy nie dojdę do 200 kilo, bo bez asekuracji to jest po prostu kurwa żenada w domu. Martwy ciąg mogę nawet 500 wyjebać w domu. Pobić rekord, 502 wyjebie. Bo w domu się nie boję o to, nie? Ale kurwa siady, no. Siady, ławka w domu, OHP, overhead press, taki zwykły i ten taki z wybicia, to przejebane to jest, nie? Co tam jakieś snacze i te inne kurwa pierdoły, to nie da się takich rzeczy robić w domu. A jak się da, to takimi ciężarami 70%. Czerwona morda jak burak, dobrze światło świeci, tego nie widzicie. Siady z pauzą, oceniam bardzo dobrze. W porównaniu do tego, co jest w zwykłych siadach. Z pauzą ma mniejszy kilogram i daje radę usiąść głębiej, przez co myślę, że przyzwyczajam się też do tego, żeby ogólnie siadać głębiej, a nie tylko tak o kibelek. Chociaż to pewnie jest w głowie Bo kiedyś 130 też przysiadałem kibelek, o tak. To było moje 130, a teraz moje 130 widzicie jak jest. Tak samo wcześniejsze serie. 157 były kibelkiem, ale za to jak będę robił już kiedyś tam, nie wiem, 190, to to 157 to będzie kurwa na 3 sekundy pauzy na dole nawet. I głęboko. Więc nie przejmuję się, jest dobrze. Jeśli jest progres, no to chyba dobrze, nie?